Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Mateusz Nowacki, firma Timac Agro Polska. Jak już część z Państwa wie, jestem specjalistą do spraw sadownictwa właśnie w firmie Timac Agro i pierwszy komunikat troszeczkę odciągałem, troszeczkę z powodu przebiegu wegetacji, bo wiem, że wiele osób z gospodarstw sadowniczych wstrzymywało się z wysypywaniem pierwszych dawek nawozów, czy to wieloskładnikowych, czy azotowych, czekając na deszcz. Patrząc po tym, co się stało, czyli po tych przymrozkach, które na pewno w dużym stopniu nam zaszkodziły, zniwelowały jakość plonu i wielkość tego plonu w tym roku, czyli mówimy tutaj o przymrozkach z 15 na 16 kwietnia. Myślę, że to mogło dobrze się stać, dlatego że w wielu odmianach już ilość pąków kwiatowych była znacznie mniejsza. W niektórych odmianach, takich jak na przykład Ligol, trzeba było tych pąków tak naprawdę szukać. Więc bardzo dobrze może się stało, że ograniczyliśmy te ilości tych nawozów posypowych. Jednakże teraz już po tych przymrozkach, w tych kwaterach, w których wiemy już, jak to wygląda, na najbliższe terminy pogoda zapowiedziana jest ładna, słoneczna, więc już możemy, myślę, stosować te pierwsze dawki nawozów, jeśli ktoś tego oczywiście nie zrobił. I tutaj my jako firma mamy do zaproponowania dwa nawozy. Jednym jest Eurofertil 33 N-Proces, który jest nawozem wieloskładnikowym opartym na siarczanie potasu z dodatkiem mikroelementów i wapnia, a kolejnym nawozem jest Sulfamo 23, typowy nawóz azotowo-wapniowy z dodatkiem siarki. Jeden i drugi nawóz zawiera cząsteczkę N-procesu. I tutaj chciałbym zwrócić Państwa uwagę, bo to trochę mylnie mówimy, że jest to nawóz o spowolnionym działaniu. To nie o to chodzi, że ten nawóz ma spowolnione działanie, czyli działa później. On działa tak naprawdę dosyć szybko, jeśli mamy do tego warunki, ale on jest nawozem o wydłużonym czasie działania, czyli stosując nawóz oparty na cząsteczce N-proces, wydłużamy działanie i zmniejszamy straty tego azotu. Ale nie znaczy to, że ten nawóz jest o opóźnionym działaniu, bo tak nie jest. Jest on dosyć szybko działającą formą azotu, czyli formą amonową. Troszeczkę nam wczoraj popadało w niektórych rejonach kraju, więc myślę, że śmiało jest to czas na zastosowanie tych nawozów posypowych. Ale w tym komunikacie bardziej chciałbym się skupić na nawozach dolistnych i zabiegach regenerujących. Bo jak większość z Państwa wie, po tej od nocy z 15 na 16 kwietnia, tak jak wcześniej wspominałem, przymrożenia są zaobserwowane i tak naprawdę stwierdzone w wielu, wielu sadach, gdzie nawet temperatura spadła do 7, 8, miejscami nawet do 9, 10 stopni poniżej zera. Jest to już temperatura, która szkodzi nawet w tak wczesnej fazie rozwoju jak zielony pąk roślinom.
I tutaj oczywiście myślę, że najbardziej z moich obserwacji ucierpiały odmiany typu Idared, Ligol właśnie, które oczywiście najbardziej rozwinięte, grupa Jona Goldów, która jest wrażliwa na przymrozki. Zdecydowanie mniej oberwały właśnie Gala, Golden, Gloster, które troszeczkę później wchodzą w okres wegetacji i późno, kwitną troszeczkę później. Ale niemniej jednak pamiętajmy, że cały zeszły tydzień tak naprawdę bazował na temperaturach w okolicach zera w nocy. Czy przymrozki wystąpiły, czy nie, w zależności od regionu kraju, ale temperatura spadała na pewno poniżej 8 stopni Celsjusza, a to jest temperatura, która jest zerem fizjologicznym dla rośliny i przestają krążyć soki komórkowe. A roślina już wystartowała, wegetacja ruszyła, rośliny potrzebowały już składników pokarmowych, korzystały oczywiście z tych zmagazynowanych. Ale pamiętajmy o tym, żeby teraz dostarczać im świeżych, żeby zwiększyć ich wigor po tym tygodniu stresu, bo to był tygodniowy stres tak naprawdę, gdzie ta temperatura wahała nam się tak naprawdę od 12 do 5 stopni nawet, tak? I tutaj patrząc troszeczkę na wpływ roku 2017, w którym wystąpiły kilka fal mrozu, tak naprawdę tamten rok pokazał, że regeneracja, bardzo mocna regeneracja wieloma produktami skutkowała uratowaniem w dużej mierze znacznej części plonu. Więc tutaj my jako firma Timac Agro Polska, z racji też warunków pogodowych, które panują czy wczoraj po przymrozkach, czy dzisiaj, gdzie temperatura waha się w okolicach 10-12, miejscami pewnie do 15 stopni w najcieplejszym punkcie dnia, zalecamy zastosowanie produktów algowych. Dlaczego? Algi same w sobie mają bardzo silną zdolność regeneracji uszkodzonej tkanki z racji tego środowiska, w jakim żyją, czyli środowiska morskiego, gdzie są zalewane słoną, zimną morską wodą. Podczas odpływów ta woda odchodzi, algi są narażone na wysokie temperatury i znowu mamy przypływ, ta woda zalewa te algi, odcina dostęp tlenu, jest szok termiczny, bo nagrzane, ciepłe, wygrzane algi na słońcu zalewa słona, zimna morska woda. Dlatego one są świetnym sposobem do regenerowania przemrożonych, uszkodzonych tkanek, wzmacniania też tych pąków bocznych, bo jeśli najczęściej w wielu odmianach jak ucierpiały, to ucierpiały pąki królewskie. Ale pamiętajmy, że jeszcze mamy dużo czasu do kwitnienia i jesteśmy w stanie wpływać na wzmocnienie tych pąków bocznych, żeby poprawić ich kwitnienie i zawiązanie, zwiększyć ich atrakcyjność tak naprawdę tych pąków, żeby z tych bocznych pąków też uzyskać fajnej jakości plon. My z racji naszych produktów, które chcemy zastosować do regeneracji po przymrozków, zaleciliśmy naszym klientom zastosowanie dwóch produktów jednocześnie, żeby dać taką naprawdę bombę po tym stresie roślinom, czyli Produkt, jakim jest Vital, w połączeniu z produktem MaxiFruit. Jeśli chodzi o Vital, oczywiście w dawce 5 litrów, czyli tej górnej dawce, produkt zawierający właśnie algi morskie, molekuły z tych alg morskich w postaci glicyny, betainy jako antystresantu, izopentynu adeniny, który wpłynie na krążenie soków komórkowych, co będzie niezmiernie istotne po tych przymrozkach, żeby dać wigor tej roślinie, bo roślina, która będzie w odpowiednim wigorze, będzie też chętna do lepszego zawiązania, utrzymania owoców. I do tego dodawaliśmy 2,5 litra preparatu MaxiFruit jako fitohormonu roślinnego wspomagającego właśnie wytwarzanie cytokinin, auksyn i giberelin w roślinie. Moim zdaniem, jeśli chodzi o przymrozki i zastosowanie giberelin, jak najbardziej po przymrozku uważam, że jest to fajne rozwiązanie, ale pamiętajmy o tym, żeby ta temperatura była chociaż powyżej 15 stopni, wtedy mamy pełne działanie. Jeśli tej temperatury nie ma, a jej nie było, to zostawmy te gibereliny na później, na okres okolice kwitnienia i wtedy będziemy wspomagać rośliny do utrzymania, do wydłużenia kwitnienia i utrzymania zawiązków na drzewach. Teraz zróbmy zabiegi algowe, które zadziałają nam w niższych temperaturach i będą regenerowały tą roślinę. Pamiętajmy jednak, że nie powinniśmy kończyć na jednym zabiegu regeneracyjnym, tylko oczywiście już innymi preparatami z grupy produktów algowych wspomagajmy rośliny do samego kwitnienia, bo to będzie bardzo ważny okres w tym momencie. Ale to o tym będziemy mówić w kolejnym komunikacie. Dziękuję Państwu za chwilę uwagi. Do usłyszenia i pozdrawiam.